No, mieliśmy ciekawy, ciekawy tydzień, jednodniowe posiedzenie Sejmu, bardzo ciekawe.
A ile dyskusji o Wigilii było?
<laughs> I to przez Lewicę inspirowanej, Partię Razem dokładnie. Więc powiem Państwu tak, że mieliśmy dwa, dwa obywatelskie projekty ustaw, które żeśmy dyskutowali. Na temat jednego tam nie będę się wypowiadał, przeszedł do dalszego procedowania w Komisji Nadzwyczajnej.
No to na szczęście chyba pan mówi o C P K.
To mówię teraz o Stop Łańcuchom, to jest taka ustawa, która w tytule swoim niesie no tyle empatii, że ciężko nie podnieść ręki za nią. A z drugiej strony, jak się ją czyta, tyle głupot podszytych dobrymi chęciami, że no nie można procedować tego inaczej, jak połowę usunąć z tej ustawy. No ale najważniejsze dla nas kuriozalna sytuacja, gdzie to obywatele za pomocą ustawy na temat budowy C P K zmuszają rząd polski do inwestowania w Polskę. To jest po prostu kuriozalne. Ja nie wiem, czy na świecie jest jakikolwiek inny przypadek, gdzie społeczeństwo bierze się w garść, zbiera dwieście tysięcy podpisów po to, żeby państwo działało, po to, żeby państwo się rozwijało. I ta ustawa, uwaga, proszę państwa, został złożony wniosek przez Platformę Obywatelską o odrzucenie tej ustawy obywatelskiej, czyli jakby wiadomo, jak Platforma Obywatelska, to ona jest taka obywatelska, że wszystko co obywatelskie wio.
Jak kiedyś była milicja obywatelska.
Więc przeszedł ten wniosek większością głosów i P S L-u, i Republikanów, i PiSu, i Konfederacji. I bardzo dobrze. Będziemy dalej go procedować i to wydaje się, że wydawałoby się, że to dość istotne elementy tego posiedzenia, aż tu nagle wybuchły aspiracje edukacyjne pana marszałka i wybucha Collegium Humanum, czyli taka samo wybuchło, tak idziemy, a to łup, no i Hołownia magistrem.
Samo to wybuchło, czy ktoś? Nie no, samo nie wybucha. Nie no. E.
No i no po prostu <laughs> sparaliżowaliśmy się.
O M C.
Nie, podobno w, gotowy tytuł magistra leży w szafie pancernej. Dowiedziałem się od pani z Newsweeka.
No, to są plotki.
Nie, pani z Newsweeka gwarantuje, że on tam dalej jest, mimo że u prokuratora, to jednak w szafie stalowej. Więc powiem tak, słabe to jest, naprawdę słabe. I te tłumaczenia są słabe, i słaby sam pomysł w sobie.